Genealogiczne śledztwo to kanał, jak sama nazwa wskazuje, poświęcony dochodzeniom bardzo specyficznym, bo zajmującym się genealogią. Zarówno tą dotyczącą mojej bliższej i dalszej rodziny, jak również i pochodzeniu osób ze świata kultury, nauki i tak zwanego show biznesu, urodzonych co prawda za granicą, ale posiadających polskie korzenie. Opowiedziałem Wam już o przodkach Timothée Chalamet, Nicolasa Cage'a i Marty Stewart, ale to dopiero początek. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Od kilku dni walczę z grypą, co chyba słychać po moim głosie, dlatego chcąc nie chcąc zmieniłem nieco temat dzisiejszego odcinka, co jednak nie oznacza, że kompletnie nic w materii moich poszukiwań genealogicznych się nie dzieje. Zdradzę więc Wam, że mam już na ukończeniu dwa śledztwa. Genealogiczne oczywiście. Pierwsze dotyczy przodków Joanny Hoffman, jednej z najbliższych współpracowniczek Steve'a Jobsa, a dokładniej piątej osoby, która pojawiła się w zespole, który to rozpoczął nową erę w dziejach komputerów osobistych. Firmę Apple znamy przecież wszyscy. We filmie Steve Jobs nakręconym w roku 2015 w postać Joanny, jednej z głównych ról w tym filmie, wcieliła się Kate Winslet. Być może nie wszyscy jeszcze wiecie, że ojcem Joanny jest Jerzy Hoffman, jeden z najbardziej znanych polskich reżyserów. Pomyślałem sobie więc, że z całą pewnością do Joanny Hoffman dotrzeć mi się nie uda, tym bardziej, że bardzo konsekwentnie unika ona kontaktu z mediami, ale mogę przecież spróbować kontaktować się z jej ojcem. Tym bardziej, że przecież zazwyczaj i tak po informacje dotyczące genealogii rodziny jestem kierowany przez młodsze pokolenie do pokolenia ich ojców i dziadków. Jak pomyślałem, tak i zrobiłem i udało mi się. Jestem po długiej, ciekawej rozmowie z panem Jerzym Hoffmanem, podczas której opowiedział mi o swoich przodkach. Postarałem się te wszystkie informacje zebrać i nieco rozbudować dzięki poszukiwaniom w różnych źródłach archiwalnych. Obecnie czekam na odzew ze strony pana Jerzego po przekazaniu mu skompletowanych przeze mnie informacji. Drugą sprawą, nad którą ostatnio pracowałem, jest ta dotycząca przodków Umy Thurman, która co prawda polskich korzeni nie posiada, ale jednak jej przodkowie rodzili się w bliskim mojemu sercu Wrocławiu i w Głogówku, leżącym w województwie opolskim, z którego to i ja również pochodzę. Żeby nie było żadnych wątpliwości, pochodzę nie z Głogówka, ale z województwa opolskiego.
Również i tutaj moje śledztwo jest praktycznie ukończone. Czekam jednak na kontakt ze strony mamy Umy, Neny Schlebrügge. Wiem, że mój mail do niej dotarł, gdyż przekazał go jej syn. I równocześnie oczywiście brat Umy, z którym to udało mi się skontaktować. Od jakiegoś czasu Nena jest jednak w dłuższej podróży, ale mam zapewnienie, że jest bardzo zainteresowana materiałami, które jej przesłałem i jestem pewien, że dorzuci do historii, którą ja zrekonstruowałem, również coś od siebie. Tak więc ćwiczę swoją cierpliwość i regularnie <laughs> sprawdzam maila. W tak zwanym międzyczasie odkryłem, że mam jeszcze jedną zagadkę do rozwiązania i to w swojej rodzinie. Chodzi o moich Miskich, czyli moją węgierską gałązkę, o której to opowiadałem również i na podcaście. Wydawało mi się, że w zasadzie, jeśli chodzi o tę część mojej familii, mam już wszystko uporządkowane i poznane, a tu proszę, niespodzianka. Odnalazłem metrykę ślubu Edmunda Węglińskiego i Franciszki Sucharda, który miał miejsce w roku 1908 w Lwowie. Przeprowadziłem małe dochodzenie, w wyniku którego <laughs> mam więcej pytań niż odpowiedzi. Wspomniana metryka ślubu mówi nam, że Edmund Węgliński był wdowcem po Emilii Szczepańskiej, będącym wtedy już w słusznym wieku lat 66. Najważniejsza jest jednak informacja o jego rodzicach, którymi byli Adam Węgliński i Elżbieta Mischkiey. Wybranką Edmunda była z kolei Franciszka Ksawera Sucharda, mająca wtedy lat 46, córka Edmunda Sucharda. No i tu się zaczynają schody. Kim była Franciszka Sucharda na przykład w stosunku do Edwarda Sucharda, żyjącego w latach 1891-1947, chemika, profesora, a potem rektora Politechniki Lwowskiej? Żeby było ciekawiej, to oczywiście ów Edward, przyszły rektor, <laughs> miał ojca również Edwarda. Porównując wiek Franciszki i Edwarda seniora, powiedziałbym, że byli oni być może rodzeństwem. To jednak nie koniec zagadek. Mimo iż we wspomnianej metryce podane są szczegółowe informacje na temat urodzenia Edmunda Węglińskiego, nic nie wskurałem, bo brak jest dostępnych metryk z interesującego mnie okresu z parafii Żołynia. Ba, z radaru zniknął mi również jego syn Aleksander Felix, którego metrykę ślubu, mającego miejsce w roku 1912 w Przemyślu, również odnalazłem. Czuję, że jednak żyją gdzieś potomkowie tychże Węglińskich, a więc również i moich Miskich, których nie udało mi się na razie namierzyć. Dodam tylko tytułem wyjaśnienia, że widniejąca w metryce ślubu Edwarda Węglińskiego wzmianka o jego rodzicach Adamie i Elżbiecie Mischkiey to doskonały przykład na to, na ile sposobów potrafiono zapisać obco brzmiące nazwisko Misky. Wiem, kim była Elżbieta, mam ją w swoim drzewie. To córka Piotra Miski, brata mojego 4 razy pradziadka Karola Miskiego.
Tyle, że aż do teraz myślałem, że po prostu zmarła bezpotomnie, a tu proszę, taka <laughs> niespodzianka. Ślad po jej wnuku Aleksandrze Węglińskim prowadzi do miejscowości Nozdrzec w województwie podkarpackim, z którego chyba pochodziła żona Aleksandra. Na genetece można zobaczyć sporo Szczepańskich pochodzących właśnie z tej miejscowości, ale wśród nich nie ma żadnej Emilii. Aleksander był nauczycielem, sięgnąłem więc do niezawodnych szematyzmów i zobaczyłem, że <laughs> rzucano go do różnych szkół. I tak w latach 1911 i 1913 pracował właśnie w szkole w Nozdrzu, w 1912 w Medyce, a w 1914 i na tym roku szematyzmy zaprzestano wydawać, pracował jako tymczasowy nauczyciel w Chodyńcu. No i w zasadzie to by było tyle. Kamień we wodę. Żadnych informacji o jego ewentualnych, czy to potomkach, czy ewentualnym rodzeństwie. Już sam nie wiem, jakie tropy zawiodły mnie jeszcze do metryk z Niżankowic. Znalazłem tam m.in. metrykę ślubu z roku 1899 Edmunda Roszkiewicza. Chyba połowa mężczyzn w tym czasie nosiła <laughs> imię Edmund, z Witaliną Szczepańską, której to świadkiem był mój Edmund Węgliński. Czyżby był to właściwy ślad po rodzinie Szczepańskich, z których pochodziła pierwsza żona Edmunda Węglińskiego, czyli synowa Elżbiety z domu Misky? Cóż, nie każde genealogiczne śledztwo skazane jest na sukces. Chociaż z drugiej strony staram się nigdy nie tracić nadziei, bo już nieraz się okazywało, że wyglądające na pierwszy rzut oka zupełnie beznadziejnie sprawy doczekają się jednak niespodziewanych rozwiązań. A może ktoś z Was ma do dodania coś na temat tej tajemniczej rodziny Węglińskich? Pomożecie? Mam nadzieję, że wysłuchaliście z ciekawością dzisiejszego odcinka podcastu Genealogiczne Śledztwo. Następny pojawi się już za tydzień, jak zwykle podczas weekendu. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze.